No witam serdecznie, szczęść Boże, posłuchaj słowa. Kiedy Jezus umył uczniom nogi, powiedział im: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, sługa nie jest większy od swego pana, ani wysłannik od tego, którego posłał. Wiedząc to, będziecie błogosławieni, gdy według tego będziecie postępować. Nie mówię o was wszystkich, ja wiem, których wybrałem, lecz potrzeba, aby się wypełniło pismo: kto ze mną spożywa chleb, ten podniósł na mnie swoją piętę. Już teraz, zanim się to stanie, mówię wam, abyście, gdy się stanie, uwierzyli, że ja jestem. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto przyjmuje tego, którego ja poślę, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kiedy Jezus umył uczniom nogi, myślę, że czasem gesty potrafią wyrazić o wiele więcej niż potok słów. I ten gest obmycia stóp uczniom też wyraża bardzo konkretnie to, jaki jest Bóg wobec nas. Jezus robi coś, co robili niewolnicy. To niewolnicy w czasach Jezusa myli swoim panom nogi. Nie było wtedy adidasów i pięknych skarpetek. Chodzono bez skarpetek w tamtejszych butach, więc te stopy były po prostu brudne. Przepocone i brudne. No i taki niewolnik mył stopy swego pana, żeby miał się po prostu dobrze, żeby był czysty. Jezus robi coś, co robili niewolnicy. Ten gest wyraża bardzo ważną, konkretną prawdę o Bożym sercu, że Bóg do nas przychodzi naprawdę z nastawieniem pełnym pokoju. Ten gest wyraża miłość, którą ma w sobie Boże serce. I myślę, że gdybyśmy naprawdę mocno się przejęli tym, co Jezus zrobił wtedy, to łatwiej byłoby nam uwierzyć w Bożą miłość. Może nawet dla niektórych łatwiej jest wierzyć w Boga, który przychodzi w pozycji Pana, w pozycji despoty, oprawcy, tego, który rządzi siłą, a trudno jest wierzyć w Boga, który obmywa uczniom nogi, Boga, który pada do stóp człowieka. Lubię wracać do tego fragmentu, kiedy moja pokręcona głowa czy chore serce próbuje myśleć źle o Bogu, próbuje widzieć w nim kogoś, kto chce zrobić mi krzywdę. No to właśnie Jezus pokazuje tutaj, że On nie przychodzi robić krzywdy.
Jezus, Bóg jest tym, który myje uczniom nogi, staje się niewolnikiem. Oczywiście nie jest to niewolnik na nasze posyłki. To nie działa tak, że ja mówię Bogu, ej, zrób dla mnie to czy tamto, to On to robi. Tylko Bóg stał się w Jezusie, że tak powiem, niewolnikiem ludzkiej wolności, decyzji, otwartości. Bóg nie przychodzi do nas z pozycji siły, ale przychodzi z pozycji propozycji. Chce być obecny w naszym życiu, chce nas posyłać do głoszenia Jego Ewangelii, Jego samego, ale to wszystko jest propozycja. Zobacz dzisiaj w tym fragmencie Jezusa, Boga, który przychodzi i pyta cię o to, czy chcesz być tym, który mnie głosi. To Jezus mówi na końcu, nie? Kto przyjmuje tego, którego ja poślę, mnie przyjmuje. Jezus się utożsamia. Utożsamia ze swoimi uczniami. Ten, kto go głosi, staje się z nim bardzo blisko. Ale to wszystko jest propozycja. Zachwyć się dzisiaj Jezusem, który myje nogi swoim uczniom, który pada do stóp uczniów po to, żeby objawić prawdę o sobie. Mnie to zachwyca, że Bóg chce być naprawdę kimś bliskim, a nie przychodzi w pozycji siły. Niech Cię błogosławi w Twoich zmaganiach ten, który zmartwychwstał, który jest żyjący, cała Trójca, Ojciec i Syn i Duch Święty. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam wszystkich, życzę dobrego dnia, wieczoru, dnia i zachęcam do zostania na tym kanale. Trzymaj się. Z Bogiem, cześć.